Cześć! Witam Was z pięknego Stambułu. No, powiedziałabym kopę lat. I myślę, że trzeba sobie zrobić mały update tego, co się działo, kiedy mnie nie było. W sumie to ostatni raz nagrywałam chyba z pół roku temu, także trochę przez ten czas się zadziało. Ta przerwa była mi bardzo potrzebna, bo musiałam zainwestować swój czas i swoją energię i skupić się zupełnie na czymś innym, ale to wszystko też Wam opowiem. Od ostatniego filmiku ja zrobiłam kolejne dwa szkolenia z makijażu permanentnego i był to makijaż permanentny ust oraz brwi, czyli jakby zaczęłam też coś zupełnie nowego. Zaczęłam z ustami, a początek roku był dla mnie bardzo owocny i mogę się pochwalić tym, że zostałam instruktorem stylizacji rzęs oraz laminacji rzęs. Także kurczę, spełniłam swoje kolejne marzenie. Marzyłam o tym, odkąd zaczęłam pracować w branży beauty, żeby wykonywać makijaż permanentny oraz żeby zostać szkoleniowcem, czyli wejść na najwyższy możliwy poziom w stylizacji rzęs. I do tego jeszcze zostałam trenerem laminacji rzęs, także no powiem Wam, zadziało się. <laughs> Ale moi kochani, dzisiaj nagrywam dla Was z przepięknej, słonecznej Turcji, ponieważ zdecydowałam się na swoją drugą operację plastyczną i będzie to operacja plastyczna nosa. Zdaję sobie sprawę z tego, że każdy ma swoje poglądy i opinie na różne tematy, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie inwazyjne zmiany wyglądu. Co mogę więcej powiedzieć niż jak to, że minął dokładnie rok od mojego zabiegu liftingu piersi. Mogę Wam powiedzieć, że była to najlepsza decyzja w moim życiu, która nie była łatwa, bo To nie są łatwe decyzje, to nie są proste decyzje, ale mogę powiedzieć, że ten zabieg i ta decyzja zmieniły mój komfort życia i poprawiły go na lepsze. Ani przez sekundę, przez ten cały czas nie pożałowałam, że zdecydowałam się na taki zabieg. Także bardzo się cieszę, że wszyscy moi bliscy wiedzą, że decyzje, które podejmuję, są przemyślane. Jest tak piękne, bezchmurne niebo, słońce tak grzeje, że musiałam zabrać swój aparat z okna, bo po prostu zaczął się przegrzewać, a trochę tego nie chcę. Jeżeli chodzi o wybór doktora, bo to jest bardzo ważna decyzja, gdzie chcemy zrobić operację, komu zaufamy. Także ja wybrałam doktora Dogana Pinara. Zrobiłam analizę i parę wywiadów, także wiem, że trafiłam w dobre ręce. To było tak, że trafiłam na zdjęcia przepięknej dziewczyny, która była po operacji nosa i wiedziałam, że ona to robiła w Stambule. I akurat po drodze okazało się również, że znajoma mojej siostry z deformacją nosa również tutaj miała jego korektę. Ale to wyszło tak, że ja pewnego dnia przeglądałam sobie Instagrama i zobaczyłam, że pracę Pinara polubiła moja znajoma. Od razu do niej zagadałam, że hej, widzę, że obserwujemy tego samego chirurga. I okazało się, że ona w przyszłym tygodniu na weekend jedzie do Warszawy, ponieważ akurat w Warszawie Pinar robił konsultacje. Więc powiedziałam, dobra, zrób zwiady, zobacz jak tam, co ci powie, czy wydaje się w porządku, jak tam cenowo i tak dalej. Akurat wyszło to dość bardzo pozytywnie, więc stało się to takim bodźcem dla mnie, żebym sama wykonała telefon do Turcji. Podobało mi się to, że po wysłaniu swoich zdjęć do asystenta pana Pinara, który akurat mówi po polsku, więc tutaj nie było żadnych problemów, dostałam wieczorem odpowiedź, że doktor widział moje zdjęcia i on już widzi, jak dobrze dopasować nos do mojej twarzy. I dla mnie, jako dla osoby, która siedzi w branży beauty, która musi trochę też przewidzieć i zobaczyć, jak można dopasować do czyjejś twarzy, żeby wydobyć z niego piękno, żeby podkreślić to, co najlepsze, a nie zrobić jakiś przerysowany efekt, jest bardzo ważne. Więc jak on już to widział, jak on wiedział, jak dopasować nos do mojej twarzy, to ja już byłam kupiona. Swoją operację umówiłam w październiku, czyli wtedy, kiedy ostatni filmik wyszedł na światło dzienne. I przez te kolejne pół roku bardzo skupiałam się właśnie na wszystkich swoich planach, na wszystkich swoich celach, na całej realizacji krok po kroku, co i jak. I nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie operacji, ale właśnie tak jak mówiłam, zostanie trenerem stylizacji rzęs oraz wykonywaniu własnych szkoleń. W trakcie jeszcze jak czekałam na termin swojego zabiegu i swojego przylotu do Stambułu, stwierdziłam, że popatrzę sobie, kto oznaczał doktora na Instagramie i jak zobaczyłam polskie nazwisko, od razu napisałam do dziewczyny. Okazało się, że jest z Wrocławia, w podobnym wieku do mnie i zrobiłam z nią mały wywiad, jak tam, co tam, jak się jej podoba. Była przemiła, także bardzo jestem jej wdzięczna, bo też zwróciła mi uwagę na rzeczy, których ja sama bym nie wiedziała. Nie wiedziałabym, jak się przygotować. Dała mi całą listę rzeczy, które powinnam sobie gdzieś tam przygotować. Zwróciła mi uwagę, że przez szwy na nosku mogę nie być w stanie otwierać buzi, także powinnam się przygotować na to, żeby kupić sobie słomki, żeby jeść płaskie jedzenie, żeby wziąć sobie krople do oczu, żeby sobie wziąć tabletki na gardło i po prostu się jakoś lepiej przygotować na to. Była bardzo zadowolona, to też mnie bardzo zachęciło. No i dzisiaj z rana byłam w klinice, poznałam doktora, zrobiliśmy wizualizację. Ja również miałam testy z krwi. Termin jest na jutro. Jestem o dziwo spokojna. W tamtym roku byłam przerażona, ale chyba teraz po prostu wiem, co mnie czeka i wiem, że wszystko będzie w porządku. Nie jestem też tu sama i to jest też bardzo duży plus. Poza tym Turcja jest przepiękna i Turcy są naprawdę bardzo, bardzo przyjaźni, więc to też jest fajne. W ogóle pogoda jest przepiękna, klimat jest super, no to są idealne warunki. Jest godzina 8:17. O 9:00 muszę zameldować się już w szpitalu i mam wyznaczony dzisiaj zabieg na godzinę 10:30. Ma trwać około razy, tak 3 godziny, więc podejrzewam, że około godziny tam 13-14 pewnie już się będę wybudzać. Pogoda dziś nie rozpieszcza, więc no jest wcześnie, więc trochę muszę dojść do siebie <laughs> po prostu. Jestem już spakowana, będę ubierała kurtkę, szaliczek i czapkę, bo na dworze jest paskudnie, pada, całą noc padało też. No i tak też się czuję. W sensie też jest rano, ja bez kawy, a ostatnie spojrzenie na siebie. Jest już chwilę po 9:00, ja się zdążam już zameldować tutaj w szpitalu. To jest mój mały pokoik. Jestem tutaj sama, to jest miejsce dla mojej osoby towarzyszącej, także ta kanapka się tutaj rozkłada i moja osoba towarzysząca może zostać ze mną na noc. Teraz mam nakaz odpoczynku, no i w sumie to tak naprawdę będę czekała teraz na dalsze rozkazy. <laughs>
Wszystko jest w porządku. <laughs> Już jestem po. O Jezus Maria, ale wyglądam. Nadal też mam wazelinę pod oczami, którą muszę sobie zaraz jeszcze może domyć. Właśnie pierwsze co, jak się wybudziłam, to było takie uczucie, że ja nic nie widzę. W sensie widziałam, ale wszystko było rozmazane, cały obraz był rozmazany, no bo ta wazelina była w oczach. Nie wiem, po co ona w sumie jest. Jak dotarłam do pokoju, to pielęgniarka zrobiła mi taki chłodny opatrunek na oczy, który mniej więcej z 40 minut tam siedział. I jak go ściągnęła, to przetarłam sobie mokrą chusteczką trochę rzęsy i tutaj oczy od spodu, ale jeszcze czuję po prostu, że to wszystko tutaj jest.
Może właśnie możemy to nawilżać, żeby dobrze wyglądać. <laughs> Jeżeli chodzi o ból, to porównałabym do takiego zimowego dnia, kiedy cały czas musicie wycierać nos i aż po prostu te chusteczki zaczynają wam ranić skórę i tak trochę ją zrywać. I właśnie to jest takie uczucie, takie szczypania, że już po prostu przesadziliście z wycieraniem nosa i tak troszeczkę podszczypuje. Więc tragedii w sumie nie ma. Jeżeli chodzi o gardło, to trochę mnie bolało wcześniej, teraz już też mnie przestało boleć. Kurczę, jesteśmy dopiero ponad 2 godziny po wybudzeniu, a ja jakby bardzo okej się czuję. Godzinę pobyłam w toalecie, zmieniliśmy pokój, zmieniliśmy już też pierwszy raz opatrunek. Opieka jest naprawdę bardzo dobra. Pielęgniarki nie za dobrze mówią po angielsku, jedne lepiej, drugie gorzej. Trzecie w ogóle wcale nie mówią po angielsku, ale wszystko da się zrozumieć. Mam wenflon w takim dziwnym miejscu, nie pokażę go z tej strony, bo jakby bez sensu. Mam go tutaj, więc jakby tutaj w tej żyle jest, a jestem przyzwyczajona, że on jest albo tutaj, albo tutaj, bo tutaj jakby wystają te żyły, a tutaj to tak ni z gruszki, ni z pietruszki, dlatego zakładanie go trochę bolało. Przed chwilą odwiedził mnie doktor Pinar, powiedział, że wszystko poszło dobrze, że wszystko wygląda super. Pokazał mi też moje zdjęcia, także kurczę, jestem niesamowicie ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo jakby na zdjęciach już miałam opuchliznę, więc to też nie będzie dawało takich realistycznych efektów. No ale wygląda to naprawdę obiecująco. Czuję się tutaj bardzo zaopiekowana i tym bardziej upewniam się, że podjęłam dobrą decyzję, wybierając swojego lekarza. Można by było mówić o tym, że w Polsce są długie terminy, że nie ma aż tylu dobrych specjalistów, o których na przykład ja wiem, może są, może nie, ale najważniejsza rzecz jest taka, że ja zobaczyłam pracę doktora Pinara i ja po prostu się zakochałam. Wszystkie prace, które widziałam, bardzo mi odpowiadały estetycznie. To po prostu była miłość od pierwszego wejrzenia. Co było też dla mnie bardzo ważne, to to, że doktor specjalizuje się tylko i wyłącznie w noskach, że nie robi innych zabiegów, tylko faktycznie tylko klepie noski. To znaczy, że po prostu jest specjalistą w tym, co robi. No nieźle. Dziś już powychodziło mi trochę więcej siniaków. Znaczy w ogóle pierwsze siniaki wyszły w nocy i opuchnął mi już nosek.
Czuję, że cała twarz po prostu jest taka troszeczkę sztywna, ale wszystko jest w porządku. Już dostałam 2 razy antybiotyk, 2 razy przeciwbólową kroplówkę. Cały czas mam też zmienione opatrunki pod nosem i dostaję <laughs> takie śmieszne kompresy z lodem na oczy właśnie, żeby mi nie puchły. Noc była troszkę męcząca, budziłam się średnio co godzinę, co półtorej. Oddychałam cały czas przez usta, mimo tego, że mogę oddychać przez nos, ale tak lekko, bardzo lekko. No i musiałam co chwilę pić, <laughs> żeby się nawadniać. Aczkolwiek wszystko jest w porządku, czekam dzisiaj też na wizytę doktora, no i będą mnie wypuszczać. Także to tyle z update'u. Jestem po śniadanku, no i czekam teraz, co dalej.
Mamy dzisiaj poniedziałek, to jest 7. dzień od wykonania zabiegu. No i jeszcze mi tutaj opuchlizna dość dobrze nie zeszła. Ale dzień dobry. Czuję się naprawdę już dużo, dużo lepiej. Tak naprawdę czułam się już dobrze wczoraj i przedwczoraj. Na tyle dobrze, że wychodziłam już na spacery, wychodziłam już, żeby sobie zjeść coś na mieście. Ale faktycznie opuchlizna trzymała mnie dużo dłużej, niż bym przypuszczała, niż myślałam. Chociaż doktor Pinar też mnie uprzedzał, że jeżeli mam niedoczynność tarczycy, to może być tak, że po prostu ta opuchlizna będzie troszkę bardziej doskwierająca i faktycznie tak było. Ponieważ niedoczynność tarczycy jakby łączy się z metabolizmem. Osoba chora na tarczycę ma zwykle dużo wolniejszy metabolizm i to też jest powiązane właśnie z tym, że po prostu to wszystko schodzi dużo, dużo wolniej. Ta woda od leków, opuchlizna, wszystko zatrzymuje się w organizmie dużo dłużej. 2 dni temu, czyli na trzeci dzień po zabiegu, miałam wyciągane tampony, które miały jakby chronić mój nosek, dzięki czemu powinnam dużo lepiej oddychać, ale w praktyce niekoniecznie to działało, bo chwila, moment, 2 godziny i znowuż cały katar zszedł mi na nos. I jako tako w sumie teraz mi się dobrze oddycha, chociaż dużo bardziej wolę oddychać ustami. Ale właśnie siedząc w poczekalni i będąc jedną z 5 osób na wizytę u doktora, wyglądałam najgorzej właśnie z tego względu, że po prostu najmocniej napuchłam i no widać, że wszystkim innym dużo łatwiej i szybciej ta opuchlizna zeszła. W szpitalu spędziłam całą dobę, bo o 10:30 miałam swój zabieg, a około 11:30 następnego dnia mogłam już wyjść do siebie do domu. I czego się nie spodziewałam, to chyba to, że okazało się, że pierwszy dzień po zabiegu, jak już jakby wyszłam, już byłam sama sobie, był najgorszy, bo najmocniej opuchłam. Okazało się, że mój żołądek niezbyt dobrze też radzi sobie z antybiotykiem, więc miałam wymioty.
Kręciło mi się w głowie. Zdawałam sobie sprawę oczywiście z tego, że to nie jest zabieg kosmetyczny, że to jest poważna operacja, więc wiedziałam, że nie będzie łatwo, ale miałam też porównanie z tym, co miałam rok temu i mogę powiedzieć, że rok temu przy liftingu piersi najgorsza była pierwsza noc do przeżycia, później już było z górki, a tutaj było bardzo dobrze, o dziwo, naprawdę bardzo dobrze po samym zabiegu. I dopiero górka zaczęła się w momencie, kiedy ja wróciłam sama do domu. Dzisiaj będzie ponad 19 stopni w Stambule, już jest bardzo ciepło, bardzo fajnie, mamy godzinę 12:46, więc zaraz wychodzę, może przepłynąć się na europejską stronę Stambułu. Taki jest plan na dzisiaj, więc jeszcze dzisiaj sobie pokorzystam na pewno z dnia. Jutro już będę miała ściągane te wszystkie tutaj niebieskie szwy z zewnątrz i gips. No i około godziny 17 mam samolot powrotny do Polski. Więc stwierdziłam, że zrobimy sobie małe podsumowanie kosztów, jeżeli chodzi o zabieg, o rzeczy okołozabiegowe. Przede wszystkim ja umawiałam się drogą telefoniczną na zabieg. Umawiałam się w październiku albo końcem września ubiegłego roku, coś takiego. No i termin miałam na 28 marca. Zapłaciłam wtedy zadatek 1000 euro, a resztę, czyli 5000 euro, dopłaciłam na miejscu. Zakładając, że kurs to jest 4,70, operacja kosztowała cała 6000, czyli 28 200 zł. Znalazłam przepiękny apartament w samym centrum Kadikoy, czyli po prostu w całym centrum tutaj tego wszystkiego, co się dzieje. I nazywa się Loca Suites. I za 9 noclegów dla dwóch osób ze śniadaniami codziennie zapłaciłam 2496 zł. Lot był z lotniska Chopina na lotnisko w Stambule, oddalony około 50 minut drogi stąd. I lecieliśmy liniami LOT i wyszło to 1951 zł w dwie strony dla dwóch osób, co wychodzi 975 zł za jedną osobę w dwie strony. A że jest to troszeczkę dalsze lotnisko tutaj w Stambule, to musiałam dopłacić 35 euro za taksówkę, co wychodzi około 165 zł.
Dzień dobry. Dzień dobry, Kicio. No dzień dobry.
Dzisiaj jest ostatni dzień pobytu w Turcji i nadal jestem opuchnięta, ale przynajmniej już przypominam siebie. Nagrywam ten filmik, ponieważ chciałabym Wam przedstawić dalszą część swojej historii. Zawsze dzieliłam się z Wami swoimi doświadczeniami i swoimi zmianami. Jestem otwarta i szczera na ten temat, dlatego nie boję się przyznać, że zdecydowałam się na operację plastyczną. Tylko chciałabym zaznaczyć bardzo ważną rzecz, bo nie chciałabym, żeby ktoś odebrał ten filmik tak, że operacja plastyczna to jest konieczność. Niektórzy ludzie potrafią zaakceptować siebie takimi, jacy są, a niektórzy mają z tym problem. Ale to, że ktoś zdecydował się na taką operację, nie oznacza, że my też musimy się na nią decydować. Ważne jest to, żeby działać zawsze w zgodzie z samym sobą i nie robić czegoś dla innych, tylko zawsze działać i robić wszystko dla siebie. No więc dzisiaj ściągamy już cały opatrunek mojego nosa i zobaczę go po raz pierwszy na żywo tak sotę. No, później od razu będę miała zaklejane go tasiemkami, żeby wszystko dobrze zabezpieczyć. I muszę przyznać, że mam lekkiego stresa. Nawet w nocy miałam koszmary, że nic się w ogóle nie zmieniło, że wygląda tak samo jak przed zabiegiem. Wiem, że różnica będzie widoczna od razu, ale ten nosek też będzie musiał dojść do siebie, będzie musiał się wygoić porządnie. Więc pierwsze takie najmocniejsze zmiany będą przez pierwsze kilka tygodni, kilka miesięcy, a taki finalny efekt już wygojonego noska będzie dopiero za 1,5 roku. I też bardzo się cieszę, że miałam szansę zobaczyć i poznać Turcję z takiej lokalnej strony, a nie ze strony all inclusive. To jest naprawdę bardzo piękny kraj i naprawdę bardzo miło mi się tutaj spędzało czas i bardzo miło mi się tutaj dochodziło do siebie. W takich warunkach to była naprawdę przyjemność.